Prywatności, żebyś mógł sobie się tam ogarnąć, nie? W razie czego szczoteczka do zębów jest w łazience, w umywalce.
A masz jakieś mydło może przy okazji?
Wszystko jest.
Mydło masz? O kurde.
Mydło i jajeczniki.
<laughs>
Jakbyś się chciał ogolić głowę, bo mówisz, że golisz codziennie, to również.
Nie. A jakieś... <laughs> Sekundę, kurde, nie mogę. Nie mogę to...
Dezodorant, wszystko, co byś chciał.
Jakiś majtyn. <laughs> Nie mogę, no.
Jak chcesz, mogę ci przywieźć.
No właśnie na zmianę myślałem.
Dobra, to ja ci przywiozę. Jaki masz rozmiar?
Nie, no to spokojnie, to założę to, co mam i tyle będzie. Dobrze.
Nie, jaki masz rozmiar?
Nie no, one nie są jeszcze tak schodzone.
Jaki masz rozmiar?
XL.
Dobrze, to w takim razie ci przywiozę jakieś ubrania na jutro XL.
Dobra.
A cały jesteś XL?
Tylko, no zazwyczaj to L, ale tam na dole XL.